Zadanie 20. Podstawą ostrosłupa prawidłowego czworokątnego ABCDS jest kwadrat ABCD. No dobra, narysujemy to sobie szybciutko. Hop. Hop, hop i hop. Hop, hop i hop. Nie jest taki zły. Jest kwadrat w podstawie, czyli A, A. Wszystkie ściany boczne tego ostrosłupa są trójkątami równobocznymi. Jeżeli to są trójkąty równoboczne i jeżeli tutaj jest A, to znaczy, że tu jest A, tu jest A i tu jest A. Miara kąta ASC. Tutaj warto zmienić kolor i zaznaczyć sobie ten kąt. Mamy tutaj A, B, C, D, no i S, czyli kąt ASC. ASC, czyli ten. Czyli można by było to przerysować. Hop, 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 hop. Jeżeli tu jest A, tu jest C, a tu jest S. Wiemy, że tu jest A i tutaj jest A. To brakuje nam tego odcinka AC, ale odcinek AC jest tu. A to jest przekątna kwadratu. A przekątna kwadratu to jest A pierwiastków z 2, gdzie A jest długością boku. W takim razie tutaj mamy A pierwiastków z 2. No to jeżeli mamy taki układ w trójkącie A, A i A pierwiastków z 2, to tu musi być kąt prosty. Bo to też jest przekątna kwadratu. Jeżeli by tutaj dorysować takie coś, to też będzie A pierwiastków z 2. Innej możliwości nie ma.